W poprzednim odcinku poznaliśmy Krzysia, misia Puchatka i prosiaczka. Dowiedzieliśmy się też, skąd wzięło się dla misia imię Puchatek. Mogliśmy też usłyszeć o tym, jak zaczęła się przygoda misia Puchatka z pszczołami. A w tym odcinku usłyszycie dalszy ciąg tej przygody. Posłuchajcie. Prawda, że to cudowne? Zawołał Kubuś Puchatek do ciebie z góry. Jak ja wyglądam z dołu? A ty mu odpowiedziałeś: wyglądasz jak niedźwiedź uczepiony do balonika. A nie, zapytał Puchatek zatroskany, a nie jak mała czarna chmurka na niebieskim niebie? Nie bardzo. Ale może tam w górze to wygląda troszkę inaczej. Już ci raz mówiłem, że z pszczołami nigdy nic nie wiadomo. Nie było wiatru, który by poniósł go w stronę drzewa. Tak, że miś wisiał nieruchomo w powietrzu. Mógł widzieć miód, mógł wąchać miód, ale nie mógł dotknąć miodu. Po krótkiej chwili zawołał w dół do ciebie. Krzysiu! Co? Zdaje mi się, że pszczoły coś zwąchały. A co takiego? Nie wiem, ale mam wrażenie, że one się czegoś domyślają. Może myślą, że chcesz się dobrać do ich miodu? Może. Z pszczołami nigdy nic nie wiadomo.
Znowu na chwilę zapadło milczenie, po czym Kubuś Puchatek zawołał na ciebie z góry. Krzysiu! Co? Czy masz w domu parasol? Mam. A bo co? Chciałbym, żebyś go przyniósł i przechadzał się z nim tam i z powrotem. I mówił, ajajaj, zanosi się na deszcz. Myślę, że to będzie świetny sposób na pszczoły. A ty pomyślałeś w duchu, głupi, poczciwy misiu, ale nie powiedziałeś tego głośno, bo lubisz go za bardzo, tylko poszedłeś do domu po parasol. Ach, jesteś nareszcie, zawołał z góry Kubuś Puchatek, kiedy tylko wróciłeś pod drzewo. Byłem już o ciebie niespokojny. Jestem zupełnie pewien, że pszczoły stanowczo coś podejrzewają. A czy mam otworzyć parasol? Zapytałeś. Tak, tylko poczekaj chwilkę. Musimy być rozsądni. Najważniejsza pszczoła, jaką mamy zmylić, to królowa. Czy potrafisz odróżnić z dołu królową pszczół od innych? Nie. Szkoda. Ale trudno. Musimy sobie radzić inaczej. Teraz, kiedy ty będziesz przechadzał się tam i z powrotem pod parasolem i mówił ajajaj, zanosi się na deszcz, ja znów zaśpiewam piosenkę chmurek, taką, jaką tylko chmurka może zaśpiewać, a ty sobie spaceruj. No i wtedy, kiedyś ty przechadzał się tam i z powrotem i myślał, czy będzie deszcz, czy nie będzie, Kubuś Puchatek zaśpiewał taką piosenkę.
Jak to miło chmurką być, niebem płynąć jak po wodzie. Mała chmurka na dzień dobry taką piosnkę śpiewa co dzień. Jak to miło chmurką być, niebem płynąć jak po wodzie i od rana na dzień dobry taką piosnkę śpiewać co dzień. Jak to miło chmurką być. Pszczoły bzykały podejrzliwie, jak to one mają w zwyczaju. Kilka z nich naprawdę wyfrunęło z gniazda i zaczęło unosić się dookoła chmurki, gdy chmurka właśnie śpiewała drugą zwrotkę swojej piosenki. I nawet jedna z pszczół usiadła na chwilę na nosie chmurki, ale zaraz odfrunęła. Krzysiu, aj, Krzysiu! Wrzasnęła chmurka. Co? Myślę i myślę i teraz już wiem na pewno, że to jest bardzo zły gatunek pszczół. Tak ci się zdaje? Zupełnie zły gatunek. I myślę, że one chyba robią kiepski miód. I zdaje się, że ja chyba zejdę na dół. A co ty o tym myślisz? Ale jak? Zawołałeś. Kubuś Puchatek nie pomyślał o tym. Gdyby wypuścił sznurek z łapki, zleciałby na ziemię i to mu się nie bardzo uśmiechało. Myślał więc dość długo. Wreszcie powiedział: Krzysiu, musisz strzelić w balonik. Czy masz z sobą fuzję? Ma się rozumieć, powiedziałeś. Ale jeśli to zrobię, balonik będzie na nic, powiedziałeś. Tak, ale gdybyś tego nie zrobił, rzekł Puchatek, ja będę na nic. Wobec tego wycelowałeś bardzo ostrożnie w balonik i wystrzeliłeś. Ojej! Wrzasnął Puchatek. Czy nie trafiłem? Zapytałeś, Krzysiu. Trafić, trafiłeś, odpowiedział Puchatek. Ale nie w balonik. Bardzo mi przykro, powiedziałeś i jeszcze raz strzeliłeś, ale tym razem już w balonik, z którego powolutku wyszło powietrze i Kubuś Puchatek opuścił się na ziemię.
Ale miał tak zesztywniałe łapki od ściskania sznurka, że przez cały tydzień trzymał je wyciągnięte w górę. Ile razy mucha siadła mu na nosie, nie mógł odpędzić jej łapką, tylko zdmuchiwał ją ot tak. I zdaje mi się, choć nie jestem tego pewny, że dlatego jeszcze nazwano misia Puchatkiem. Czy to już koniec historyjki? Zapytał Krzyś. Tak, to koniec tej historyjki, ale są jeszcze inne. O Puchatku i o mnie? I o króliku, i o prosiaczku, i o was wszystkich. Czy już ich nie pamiętasz? Pamiętam, tylko kiedy chcę je sobie przypomnieć, to zapominam. O tym, jak Puchatek i prosiaczek polowali na słonia. No i nie złapali go, prawda? Nie. Puchatek nie mógł, bo jest głupiutki. A czy ja go złapałem? O tym jest właśnie w tej historyjce. Krzyś kiwnął główką. Przypominam sobie, powiedział Krzyś. Tylko Puchatek już dobrze nie pamięta i Puchatek chciałby, żebym mu ją znowu opowiedzieć, bo on lubi prawdziwe historie, a nie wymyślone. I ja tak myślę, powiedziałem. Krzyś westchnął głęboko. Wziął misia za łapkę i ciągnąc go za sobą, poszedł w stronę drzwi. Przy drzwiach odwrócił się i powiedział: Czy możesz przyjść do mnie, jak będę w kąpieli? Mogę, odpowiedziałem. Ale ja go nie skaleczyłem, kiedy strzeliłem z fuzji, prawda? Nic a nic. Krzyś kiwnął główką i wyszedł. A po chwili usłyszałem. To Kubuś Puchatek wchodził za Krzysiem na górę po schodach. W następnym odcinku, którego będziecie mogli posłuchać w najbliższą sobotę, Miś Puchatek wybierze się z wizytą do królika i wpadnie tam niespodziewanie w pewien potrzask. Zapraszam Was więc do kolejnej audycji o Misiu Puchatku.